Halo, halo, dzień dobry bardzo. Witam wszystkich serdecznie dnia kolejnego. Właśnie, właśnie odjeżdżamy z odprawy, bo towar został już odprawiony. Mamy czterdzieści kilometrów na zrzutkę. I spedytor do mnie rano dzwonił, że podobno jest dzisiaj sporo roboty. Zobaczymy. Dobrze się wyspałem względnie.
Kieruj się na zachód.
Kieruję się, kieruję. Także słuchajcie, ja się kieruję na zachód, a was zapraszam na kolejny odcineczek Roadvlogaska, jeden z ostatnich w tej trasie. Bo powrót do Polski zbliża się wielkimi krokami. <laughs> Pyk!
Well, I don't know why I feel this way, but I'm the right, she's driving insane.
Fake, brak.
Don't you know you oughta pump the brakes? I can't tell you why don't you let it go?
Halo, halo, raporcik sytuacyjny. Towar rozładowany. Stosunkowo szybko poszło. My już jesteśmy w drodze na załadunek. Jest jedenasta. Jeszcze mam dwieście sześćdziesiąt kilometrów, więc pewnie będę w okolicach czternastej na miejscu. Tak myślę. I ładujemy towar do Niemiec. Także jedziemy teraz do Belgii, potem jedziemy z towarem do Niemiec, a potem nie wiem, bo z tego co widziałem, to będzie względnie blisko granicy z Polską, to będzie czwartek, jak to zrzucę. Może już do domu? Kto wie? Kto wie? To był moment, w którym jeszcze nie wiedziałem, że do Belgii jeszcze wrócę przed powrotem. Końcówka wyjazdu była bardzo intensywna, a przez sprawy prywatne, które dodatkowo zaprzątały mi nieźle głowę, dni te były męczące i to srogo. Było to moje ostatnie wejście trzeciego maja przed kamerą, ale nie mogłem od tak po prostu wywalić materiału z tego dnia, gdyż przejeżdżałem przez Liège. Miesiąc temu, a obecnie pewnie również, są tam remonty, że hej. Mimo to jedzie się tam dość przyjemnie, o ile pamiętamy, żeby trzymać się lewego pasa i jechać tunelami, a nie górą. W przeciwieństwie do takich tuneli, w miastach francuskich tutaj nawet busem z kurnikiem można śmiało jechać, nie bojąc się zbytnio o wysokość. No chyba że mamy jakąś niewyobrażalnie wysoką landarę czy coś. W każdym razie sam załadunek, który swoją drogą miałem na południu Belgii, to też była historia, która dołożyła mi sporo stresu i kilka siwych włosów. Wtedy nie miałem ani siły, ani ochoty tego opowiadać, ale teraz, bez emocji, chętnie opowiem wam tę historię. Załadunek w dość dużej firmie. I jak już dostałem adresy i dziwne nazwy towaru ze stertą numerów referencyjnych, to czułem jakoś podświadomie dziwnie, że będą przygody. Ale pomyślałem, że to już końcówka, więc no stress, Damian, jedziemy do domu. Wbijam na bramę, idę pytać, a pani security na bramie oczywiście nic nie wie. Klasyk.
Podzwoniła jednak, popytała i mówi, że prosta droga, wszystko wie i mam jechać pod bramę A jeden, która jest dosłownie pięćdziesiąt metrów za szlabanami, prosto po lewej i tam zaraz ktoś mnie ogarnie. No to jadę, zadowolony, parkuję pod wskazaną bramą i czekam, ale nikt nie wychodzi. Postanowiłem wejść się dopytać. Wchodzę do środka, a tam nikogo nie ma. Tylko robotnicy się krzątali, bo jakieś przebudowy były. No i kręcą się oni i oczywiście nic nie wiedzą, bo w sumie skąd by mieli cokolwiek wiedzieć. Wszak oni to tylko remonty odwalają. Mówi się, że Japończycy unikają rozmów po angielsku i niechętnie idą w interakcję, jeśli nie potrafią rozmawiać. Ale to, co zobaczyłem, tam mnie wmurowało. Jakiś typ w środku otwierał jakieś drzwi, przepychając się z jakimiś kartonami. Pomyślałem, o, towar dla mnie. Podchodzę, zagaduję, a typ odburknął tylko no English, no English i te drzwi szybko, przez które się przepychał, zamknął i zniknął. Stanąłem jak wryty. No typ ewidentnie usłyszał angielski i spierdolił. Stałem tak z minutę nie dowierzając, bo nigdy nie widziałem czegoś takiego. Typ zniknął. Wystawianie kartonów się już nie liczyło. Po prostu uciekł. Poczekałem dziesięć minut i myślę sobie, no kij, wbijam do środka, gdzieś głębiej, na bezczela. Najwyżej będą mnie gonić i wywalać z magazynu. Przecież nie będę tam stał pół dnia. Jest jakieś biuro, zagaduję i kolejny raz. Oni nic nie wiedzą. To zdanie kierowcy słyszą chyba najczęściej na magazynach, zaraz po słowach czekaj w różnych językach. No ale kij. Podzwonili, podzwonili, popytali i mówi, że towar na głównym magazynie jest. I tam muszę jechać. Pytam się, którędy. Wyjaśnił, że mogę już wewnątrz, na, po terenie firmy, wzdłuż płota objechać budynki i cyk, będę. No to jadę. Zajechałem pod magazyn, idę na biuro, a na biurze typ się pyta, z której rampy. Mówię, jaka sytuacja po angielsku, że przyjechałem przez firmę i dopiero będę ładował, a nie się ładowałem, nie stoję pod żadną rampą. A typ, że no to on mi nic nie pomoże i elo, zniknął. Kolejny, sobie pomyślałem. No ale nic, przyszedł po dziesięciu minutach i tłumaczę mu, raz jeszcze. Załapał. Mówi, że muszę jechać na bramę wjazdową. Tłumaczę, że ja stamtąd przyjechałem. Dopiero co? No, ale typ stwierdził, że muszę tam się wrócić i koniec. Dopiero rozglądając się po zdjęciach na ścianie, nie macie pojęcia, jakie potrafią być one przydatne, skumałem, że bramy są dwie, a security, o których mówi chłop z magazynu, to inne niż to, przez które wjechałem na firmę. Jadę więc szukać wiatru w polu. Plac rozpindolony jak nie powiem co, ale stoi jakiś kontener i dwie ciężarówki. Chyba tu, pomyślałem. Zajechałem, zaparkowałem, idę i nie zgadniecie, co usłyszałem po podaniu numerów referencyjnych. To, że oni nie wiedzą, jakby to standard, byłem na to gotowy. Ale po chwili ich ustaleń usłyszałem, że towar jest na bramie A jeden.
Rzuciłem sobie soczystą k***ą zrezygnowania pod nosem po tym, jak wyjaśniłem tę sytuację i wyszedłem do auta. Tutaj jednak ogromny szacunek dla bramkowych z tej budy, gdyż widząc moje zrezygnowanie, po tym jak usłyszeli, że dokładnie z A jeden wysłali mnie na główny magazyn, a główny magazyn wysłał mnie tutaj i oni mnie wysyłają znowu na A jeden, zaangażowali się, aby mi pomóc. Zaczęli ustalać, kto do czorta odpowiada za ten burdel, a gdy dostałem nazwisko osoby kontaktowej, wysłali mnie na prawidłową bramę. Przyszli państwo załadować mój towar, kontener zaplombowany i jadę na bramę wyjazdową. Tą drugą. Tam usłyszałem, że muszę jechać na tą, którą wjechałem, ale on mi musi jeszcze sprawdzić plombę. Mówię typowi, ja ci tą plombę wyciągnę, bo to jest plastikowa plomba. I tutaj już była klasyka security. Oczywiście on to sam zrobi, nie będę nic wyciągał. No i typ wyciągając plombę ją zerwał. Mało tego, że ją zerwał, to jeszcze udawał, że nic się nie stało i szybko zamknął klapkę i każe mi jechać. Pytam się typa, czy jest normalny. Gościu, zerwałeś mi właśnie plombę i udajesz, że nic się nie stało. Dzwoń na magazyn, bo ja potrzebuję założyć nową plombę i wpisać ją w C M R. Jakby tutaj muszę mieć założoną nową plombę. Nie wyjadę do czorta z zerwaną. Okej, okej, on zadzwoni. Problem polegał na tym, że na tym konkretnym magazynie tylko ochroniarze mogli kogoś wywołać, bo nie było tam żadnego dzwonka, drzwi, nic. Po prostu były rampy, które się otwierały od środka. Wróciłem się pod rampę i czekam. Jak się później okazało, security poleciał w wuja po całości i nigdzie nie dzwonił. A ja, zaczepiając kolejne osoby, które przechodziły koło auta i opowiadając im przez tłumacza Google historię o zdolnym ochroniarzu, który zerwał plombę, siedziałem jak żul pod sklepem, na paletach, zrezygnowany i dopiero trzecia osoba po jakichś czterdziestu minutach, która obiecała, że mi pomoże i realnie zawoła osoby odpowiedzialne za załadunek, to zrobiła. Wszyscy wcześniej tylko uciekali na magazyn i znikali. To chyba była jakaś domena tych ludzi pracujących na tej firmie. Żeby tego było mało, to wyjazd do mojej bramy był w remoncie. I jak już doczekałem się nowej plomby i C M R i w ogóle w końcu po bataliach byłem gotowy do wyjazdu, to czekałem, aż koparka wykopie dziurę piętnaście minut, bo stała w przejeździe. Dzień dopiero się zaczynał, bo towar jechał do Drezna, a ja już miałem dość. Przed nami jeszcze powrót z trasy, ale do niego wrócimy w kolejnym odcinku. Na dziś to tyle. Pyk!